Witajcie w przedostatnim odcinku D S J cztery. Prowadzi Kamil, drugi Zniszczoł, trzeci Kos. Chociaż od Zniszczoła do Deschwandena jeszcze mają szansę, więc zostawcie suba, łapeczkę, bo ostatnio to wygląda koszmarnie. I mamy Zakopane Hillside sto trzydzieści cztery i mamy wiatr taki boczny w dupę bardziej chociaż. No ale dobra. Ale dobry skok Insa ma. sto dwadzieścia dwa i Wellinger. No i dobry skok Wellingera. sto dwadzieścia trzy i Ryoyu. Ale pokazał Ryoyu. sto dwadzieścia pięć. No i Mariusz Lindvik. O Jezu, spóźniłem trochę. A Jezu. Dobra, tego skoku nie było. Jan Herr. A. Jan Herr sto dwadzieścia siedem. I Stefan Kraft. No Jezu. To jest tak kurde, albo trafisz ten próg, albo spadniesz. No trudno, Deschwanden. No sto dwadzieścia i Dom, Domen Prevc. No Domen dopiero szósty. No i zaczyna się pierwsza trójeczka, Lovro Kos. No, Kos już dopiero kurwa zjebał. Dobra, zniszczą. Nie, jak widzę, bardziej przybliżam tą kamerę, to to jest tragiczne. No i zniszczą ponad sto dwadzieścia, sto dwadzieścia jeden. No i Kamil.
Ale Kamil fantastycznie. sto dwadzieścia osiem. Więc prowadzi Stoch, drugi Herr, trzeci Kobayashi, czwarty Wellinger, piąty Zniszczoł, szósty Insam, siódmy Deschwanden, ósmy Prevc, dziewiąty Kraft, dziesiąty Lindvik i jedenasty Kos. I Kos będzie zaczynał. No, na pewno lepiej niż w pierwszym, sto dziewiętnaście. I Lindvik. A znowu nie leży mu ta skocznia. No i Stefan, który tylko sto metrów. A również ten próg zbytnio nie trafił, ale będzie prowadził sto siedemnaście. I Prevc. No i Prevc już sto dwadzieścia jeden. No i Deschwanden musi się na pewno poprawić, jeśli jeszcze chce walczyć. No ale nie, nie takimi skokami. Dopiero nawet drugi. I Insam, mam nadzieję, że w końcu się odbije. No tak. No, fantastyczny skok, sto dwadzieścia dwa. I mamy Zniszczoła. No, będzie drugi. No i Wellinger. A Wellinger dopiero spadł. Nie trafiłem w ten próg. No i Ryoyu. Jezu, jak ja nie lubię takim wiatrem skak. No będzie prowadził, no ale nie był to jakiś fantastyczny skok, ale Ryoyu będzie na podium. Jan Herr, no bardziej w dupę niż Jan Herr. No i dobry skok Herra będzie prowadził. I teraz Kamil czy Herr? No Kamil miał troszkę przewagi.
No i Kamil wygrywa w fantastycznym stylu. sto dwadzieścia siedem. No więc wygrywa Kamil, drugi Her, trzeci Kobayashi, czwarty o dziwo Insam, piąty Zniszczoł, szósty Preutz, siódmy Deschwanden, Wellinger, ósmy, dziewiąty Krab, dziesiąty Lindvik, jedenasty Kos. No, a nie, to był chyba ostatni już konkurs, przepraszam. No więc wygrywa Kamil, drugi Zniszczoł, trzeci Kos. Więc y, widzimy się tak na dniach już w D S J trzy. Myślę, że, że fajna była ta gierka. Ja się z wami żegnam. Siemano.